To tu wolno łapać?
Jeśli nie rozmawiasz, możesz, a jeśli zezwolam, możesz złapać.
A to trzeba do szefa.
To prywatne, to może woda.
Aha.
Ale to wyjąłeś.
Ja bym chciał przyjechać coś na ciężko, coś drapieżnego.
Ja rozumiem cię, ale to musisz porozmawiać z nią.
Jakiegoś szczupaczka.
Ja podam. To jest blisko teraz nie jest szczerze, pamiętaj.
To jest prywatne.
No, prywatny teren, no, rozumiałeś tam.
A skutery wodne można by sobie było przywieźć, pobrykać?
Skuter wodny albo
O,
No,
jakieś coś.
takiego banana dmuchanego byśmy przywieźli na bananie.
można.
Można?
Ale też musisz sobie powiedzieć, żeby tak.
A pływałeś, majster, kiedyś na takim bananie?
Ja byłem, ja robiłem, nie wiem, czy wiesz, w Krakowie,
No.
jak pływałem.
A na nartach wodnych?
A na tym nie. Ja zobaczę, to muszę zapytać. W Krakowie ja pływałem. Masz to, jakie masz wody tam w Krakowie?
Nie no, bo ja tak patrzę, tu siedzi wędkarzy tyle, ale nikt tu nic ciekawego nie złapał, no.
A to rybki, nie taką rybkę, to chyba 4 kilo.
Ja tu myślałem, że pan to wędkarz, że tu łowi jakieś rekiny, wieloryby, kobry.
Ja sportowiec jestem, a nie wędkarz.
Sportowiec, a co pan trenuje? Trenował. Czy trenuje?
Piłkę.
Piłkę nożną? W jaki klub?
Łódź. Ja nie trenowałem, ja wygrałem tym.
Jaki?
Wygrałem.
Jaki? Ale, a, grał pan w piłkę? Nie trenował w jakimś klubie?
A na jakiej pozycji?
Bramkarz?
Nie.
Napastnik, strzela pan bramki. Oli łowca goli?
Górnik Zabrze?
Lato i te sprawy.
W Łodzi Górnik Zabrze?
A? Co w Łodzi? Ja nie było Łodzi.
ŁKS, Żydy.